Cześć, w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak stworzyłem frezarkę C N C, ręczną frezarkę C N C do pianek, e, która jest widoczna tutaj. Początkowo miałem wycinać pianki do mojego kontrolera i mikrofonu, do takiego pokrowca, który zaraz zobaczycie, ręcznie, ale w trakcie frezowania stwierdziłem, że efekty będą raczej nieestetyczne i bardzo żmudna będzie praca, więc postanowiłem, że stworzę oto taką prowadnicę do frezarki. Dzisiaj wyjątkowo nie lutuj, a spawaj z wodzirejem.
Pierwszą czynnością, jaką wykonałem, są oczywiście pomiary. Przyłożyłem pokrowiec i obrysowałem go ołówkiem na piance, która docelowo znajdzie się w jego wnętrzu. Po obrysowaniu przeniosłem się do szopy, gdzie na mojej pile radialnej DeWalt dociąłem piankę do pożądanego rozmiaru. Pianka pasuje idealnie, więc zabrałem się za dalsze, nieco bardziej precyzyjne pomiary. Ustawiłem kontroler równo, w równej odległości od brzegów i obrysowałem go markerem. W międzyczasie wyciąłem otwór pod stację bazową mikrofonu. Zrobiłem to klasycznie z ręki i wtedy właśnie zdecydowałem, że potrzebuję jakiegoś rodzaju prowadnicy.
Więc miało być prosto, miało być przyjemnie i szybko, ale jak zawsze u mnie się skończyło na tym, że będę spawał i wszystko przebudżetowywał, że tak powiem. Mam takie coś. Ua, bardzo ciężka, gruba blacha, chyba sześć milimetrów blacha, kątownik. A tu mam taki płaskownik i teraz, żeby zrobić sanki, w zasadzie taką siedzisko dla naszej frezarki, ale i nie tylko frezarki, bo jak widzicie tutaj wytnę sobie otwór jeszcze na drugie moje narzędzie do cięcia płytek i spróbuję, może żeby nie marnować za dużo materiału, to po prostu przyczepię na jednym końcu kawałek, na drugim końcu kawałek, może cztery po prostu, cztery po prostu fragmenty tego kątownika wytnę, żeby nie zwiększać jeszcze dodatkowo masy, bo i tak to jest już bardzo ciężkie. Jakbym dospawał taki kawałek z jednej i z drugiej strony, to by było naprawdę, naprawdę już dosyć grubo. Więc po prostu poodcinam cztery fragmenty kątownika i spróbujemy je tutaj przyspawać. W razie mamy to wycięte. Jeszcze oczywiście krawędzie sobie wyszlifuję, żeby ładniej to wyglądało. A jak to będzie wyglądać finalnie? Tu tworzyć właśnie takie coś. Tu jedno zawiesie, tu drugie, tu trzecie, no i tu czwarte. A to się będzie porusz przymocowane do szyn i będzie się na tych szynach przemieszczało. No dobra, ja sobie poszlifuję i zapraszam Was później na spawanie. I tak to wygląda po ścieniowaniu, czyli ta płyta, która będzie, przepraszam, mam maskę, dziwnie mówię. Tu na tej płycie będzie frezarka albo ten, to drugie urządzenie do cięcia płytek. Skończyła mi się tarcza szlifierska i nie mam, nie mogę dociąć do końca, więc na razie to zostawiam. Później się odkręci, jak będzie trzeba i się to dorobi. No i tak to by wyglądało. Nie tak, tak. Może bym się jeszcze pokusił trochę o ścienienie tego elementu.
Aha, nie zauważyliście, nie włączyłem nagrywania, ale przyspawałem elektrodę. Przechodzimy w takim razie na normalną elektrodę. Zobaczymy, jak to będzie działać. Jakoś poza kamerami mi lepiej idzie. Przeprosiłem się trochę z tigiem. No jakoś to poszło. Do doszlifowania. Jak na drugi raz spawania tigiem to chyba nie jest źle. Próbujemy dalej. Tak to wygląda od spodu. Drugi przejazd. Jeszcze trochę chłodzę gazem. No nie jest źle. Jeszcze, znaczy pierwszy przejazd. Drugi przejazd właśnie będzie na uzupełnienie tego. I naprawdę nie uwierzycie, ale no po prostu tak jest. Jak włączam kamerę, nie da rady spawać. Ale to z winy, właśnie nie wiem czyjej, czy spawarki, czy mojej, może spawarka się krępuje przed wami. No ale okej, tak to pospawałem. Oczywiście wiadomo, że to nie jest jakoś idealnie, ale będzie spoko, będzie spoko, jak się oszlifuje. Dobra, obspawałem cały wózeczek. Tak to póki co wygląda. No patrzcie, niektóre spawy, no nie licząc takich dziurawych, ale ten. Zaraz dajmy światło, bo to jest naprawdę fajne. No dobra, pod światło trochę gorzej. No ale ten to już byście nie powiedzieli, że ktoś dwa razy spawał, tylko co najmniej ze trzy, nie? No jakoś wyszły te spawy. Najważniejsze, że się trzyma. To i tak jest nie dla klienta, tylko dla mnie prywatnie, więc liczy się też czas jakby wykonywania. Mam wrażenie, że te pianki chyba taniej byłoby kupić i zamówić gdzieś w internecie. No ale ja tak lubię. Ja tak mam, wolę sobie coś zrobić samemu. Tutaj też mamy spaw. No tu już są, tu już jest ten paskudny spaw. Ten jest oszlifowany. Ten jest jako taki i ten też, ale te są z dołu, tych to już w ogóle nie widać, jeszcze je oszlifuję i będzie dużo lepiej. Najważniejsze, że jest to w miarę proste i będzie mogło trzymać moją frezarkę. I tak się prezentuje spód po przeszlifowaniu i małych jeszcze drobnych poprawkach spawalniczych. Wygląda to całkiem, całkiem przyzwoicie, bym powiedział. Niby miałem nie dbać o estetykę tego projektu, miało to być na szybko, ale jakoś mi zaczęło zależeć. No, może taką dwójkę bym w technikum dostał za takie spawanie. Mi się podoba. Not great, not terrible. Ważne, że się trzyma. Ważne, że się trzyma i będzie to funkcjonować. Jeszcze zaraz to pomaluję na szybko i potem będziemy pasować elementy. Przenosimy się nieco w inną scenerię, bo chcę Wam pokazać, jak tutaj oznaczyłem otwory, już wywierciłem otwory. Nie wszystkie się zgadzają, ale wystarczy tylko, że jeden na jedną prowadnicę otwór będzie się zgadzał i będzie ok. Zawsze można też rozwiercić, nie ma problemu. Ale pokażę Wam to, żeby nie być jak na przykład Darek Stolarz na YouTubie, który pokazuje, jak robić szopę, a w najlepszym momencie mówi, że dach zrobił w domu i wystarczy go tylko przykręcić. Wiecie, czyli najciekawszy moment jest pominięty. Ja, żeby się tak nie zachowywać wobec Was, moich widzów, którzy mam nadzieję odwdzięczycie się subskrypcją, pokażę Wam, jak sobie oznaczyłem otwory, także nawet niektóre mi pasują. Wysuwam sobie z prowadnicy, spod w zasadzie naszego, naszego wózka, no i sobie znaczę. Tu mi się tak na oko, no bo jakaś tutaj ogromna dokładność nie jest mi potrzebna. Z tej strony też sobie oznaczam. O, tu jest mniej więcej środek. I potem sobie Przesuwam, wyrównuję sobie to do tego i sobie oznaczam. Tu jest mniej więcej środek. I potem biorę coś takiego, kątownik, przykładam i łączę kropki. Ale to już poza kamerą, żeby mieć wolne ręce. Otworki sobie też tutaj poznaczyłem takim oto wybijakiem. Powolutku będę sobie rozwiercał ten otwór, w międzyczasie smarując olejem wiertło i powierzchnię wiercenia, żeby schłodzić te dwie powierzchnie, żeby wiertło się nie stępiło za szybko. A wiertło mam naprawdę dobre. No i tak to wygląda po kilku modyfikacjach, kilku przemyśleniach. Zdecydowałem się, że dodam tutaj taki, taką właśnie przykładnicę z jednej i z drugiej strony, żeby zawsze podczas frezowania mieć kąt prosty, mieć na czym oprzeć, mieć jakiś punkt odniesienia. To mi trochę ułatwi, przyspieszy pracę. Miałem taki kawałek aluminium. Kiedyś robiłem taki parawan D J-ski, który się bardzo łatwo rozkładał. I tu mi zostało taki kawałek aluminium, to mi się przyda, ale jeszcze pójdę na górę na strych i wezmę z tamtego oryginalnego parawanu to, co zostało, bo ten kawałeczek niestety będzie za krótki, żeby tam przyłożyć z drugiej strony. W każdym razie to przywiercę na stałe i pójdę jeszcze po jeden kawałek aluminium, dotnę z drugiej strony i będę miał fajną ramę. Tu niestety te otwory wywiercone się nie za bardzo zgrały, więc tutaj jak widać jest trochę przekoszona ta oś, więc będzie trzeba nawiercić nowe otwory, jakoś się zrobić, coś wymyślić, żeby ta odległość między tymi, tymi prowadnicami była stała, więc zaraz coś takiego wymyślę i projekt będzie już prawie skończony. Dokupiłem w międzyczasie, bo już jest następny dzień, to nie jest tak, że to wszystko w ciągu jednego dnia, to już mija, nie wiem, chyba z tydzień, jak ten projekt, który miałem wyciąć piankę za pomocą frezarki, parę godzin mija. Tydzień albo drugi tydzień. W każdym razie tak, trzeba jeszcze właśnie przykręcić to i zrobić tak, żeby odległość między tymi prowadnicami w osi, nazwijmy to, nie wiem, X, była równa cały czas. Czyli albo nawiercić otwory bardzo precyzyjnie, mamy jeszcze trochę miejsca na blaszce, albo nie wiem, jakąś rozpórkę dać z jednej, z drugiej strony i wtedy sobie oznaczyć otwory. Coś zaraz wymyślę. Tak wygląda konstrukcja do tego, żeby przykręcić kąt prosty. No już żałuję, że nie mam oczywiście spawarki na aluminium. Tutaj są ściski stolarskie, jeden, drugi, trzymają nam kątownik aluminiowy stolarski i tutaj sobie wiercę. Akurat fajnie w tych prowadnicach jest to, że mają taki pasek przez sam środek i tu można sobie nawiercić otwory, które będą w równej linii do tych otworów, które są już wcześniej nawiercone. I tak sobie biorę wiertarkę i nawiercam po dwa otworki i zaraz przykręcę tutaj jakieś wkręty. Mam już dokręcone nasze przykładnice z jednej i z drugiej strony. Zrezygnowałem jednak ze śrub, bo miałem nity. I nity też bardzo dobrze to trzymają i szybciej się udało zamontować. A teraz montuję tutaj takie rozpórki z prawej i z lewej strony, żeby zawsze te prowadnice, niezależnie od tego, czy wózek jest prosty, czy krzywy, to żeby one zawsze były na równej odległości. Poza tym
Nie wiem, czy wy już dostrzegacie potencjał, bo ja już dostrzegam. Tu nam się tworzy taka fajna struktura, do której można by coś przyczepić jeszcze. A może jakiś, jakąś śrubę? Wtedy można by korbką albo nie wiem, jakimś silniczkiem już wytworzyć frezarkę C N C półautomatyczną, ćwierć automatyczną albo zautomatyzowaną. Na razie zostawmy tak jak jest, ale potem, potem można ten potencjał oczywiście rozwinąć. I tu widzicie, pojawił się pomysł, żeby nie tylko zrobić ręcznie sterowaną frezarkę C N C, a automatyczną. Tylko co jeśli ta frezarka byłaby sterowana przez protokół D M X? Dokręcam to, przykręcam płytę, prawdopodobnie rozwiercę jeszcze otwory na tej płycie, żeby można było ją ustabilizować na wózku, żeby jednak było wszystko na zicher i pewnie dzisiaj już zaczniemy frezować. Do zobaczenia. I teraz, żeby już dobrze nakreślić i wywiercić otwory na frezarkę, podkładam sobie papier samoprzylepny, na razie go tutaj przypasowuję, a potem oderwę tę warstwę, która zabezpiecza klej, przykleję ją od spodu do frezarki, oznaczę sobie otwory i przykleję z powrotem do naszej podstawy i na tej podstawie będę wiercił już na stołowej wiertarce. Powkręcałem sobie śrubeczki od tej strony, one przechodzą na wylot, więc będę miał precyzyjne otwory. I zobaczcie, jeszcze tutaj dziurka mi się wycięła, a zrobiłem to tak, że przyłożyłem to i ręcznie palcami przekręciłem dookoła papieru. To jest na tyle ostre, że wycięło ładną dziurkę, ładny otwór na samym środku naszego wrzeciona. Proszę bardzo, po kilku, kilku dobrych chwilach wkręcania mam przebite dwie śrubki i tym sposobem oznaczone otwory, więc naklejam to tam i próbuję wiercić.
No i patrzcie, skończyłem już ten projekt, już działa, już nawet go testowałem. Przepraszam, że pierwszych prób nie uchwyciłem, ale po prostu trudno się skupić i na nagrywaniu, i na tak precyzyjnej robocie, bo tutaj już nie ma żadnej próby, to już jest ta pianka, ona swoje kosztowała, więc nie chcę ponownie ponosić takich wydatków. Patrzcie, jak to fajnie wszystko ładnie chodzi. Pomalowałem też nasze sanki. Mam tutaj bardzo długi frez i tutaj na jakąś głębokość czterech centymetrów, może trzy i pół się wcinam póki co. Zobaczcie, jakie fajne, proste krawędzie, jakie równe mi wyszły. I teraz y, objechałem sobie dookoła te krawędzie. Ograniczam sobie ściskami stolarskimi przestrzeń roboczą y, naszego plotera C N C humanoidalnego, żeby nie wyjechać za bardzo za krawędź. I teraz y, po prostu zdejmuję ten materiał, który ma być w środku, że to jest największy element, więc jest tutaj naprawdę sporo tego. Ja to cały czas odsysam, mam maseczkę na sobie, bo wdychać tego też raczej się nie powinno, a jest dosyć sporo tych wiórów, jeśli można tak to ująć, ale idzie to naprawdę, naprawdę nieźle. Powierzchnia, jak widać, jest bardzo tutaj gładka w porównaniu do tego, co robiłem ręcznie. Tutaj jest wyszlifowana już, więc nie zauważycie tego. Tu też takie były małe próby zdjęcia materiału. Tu po prostu będzie wyjście na kable. Spróbuję teraz Wam coś nagrać, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Odkurzacz włączony, podstawiam sobie tutaj rurę, żeby tutaj zawsze coś mi wyciągało, bo tego jest naprawdę, naprawdę dużo. No i zaczynam. Hałas będzie, uwaga. Kabel jeszcze przesunę sobie, założę na plecy i działamy.
Jak widać na załączonym obrazku, no sporo tego jest. Teraz wysysam odkurzaczem, więc tak bardzo się nie pyli, ale co jakiś czas sobie przerywam i odkurzam, żeby mieć czystą przestrzeń roboczą. Poza tym im mniej tych wiórów jest w tej oto przestrzeni, tym mniej się nosi po zakładzie. Przed chwilą się skapnąłem, co ja zrobiłem w ogóle, ale dobra, zapomnijmy o tym. Uff. <laughs> Prawie bym znowu sobie tego palca pokiereszował. Spójrzmy na to, jak to wygląda. No fajne, fajne. Krawędzie na razie jeszcze, no takie nie są aż takie ostre, jak powinny być, ale to jeszcze się doszlifuje multitoolem. Ale póki co zdejmowało się tę warstwę naprawdę bardzo przyjemnie. Tylko ciekawi mnie, nie sprawdziłem, ile zdjąłem. Powinienem zostawić centymetr na spodzie. Zaraz zobaczę. Jako że jest to pianka, po prostu przebiję ją na wylot. Jej się nie powinno nic stać. I mamy centymetr i osiem milimetrów. No to jeszcze te osiem milimetrów można by ściągnąć. A może nie trzeba? Na razie zostawię tak jak jest. Przymierzę kontroler i zobaczymy. Ale jeszcze zanim to, to jeszcze wytnę tutaj miejsce na kable. No naprawdę pracuję się tym narzędziem wyśmienicie. Jestem zaskoczony, jak to gładko, fajnie chodzi. Tutaj wcześniej były takie próby cięcia, trochę za bardzo się wciąłem, ale no niech to zostanie, najwyżej się zeszlifuje jeszcze papierem. No i co? Fajnie to wygląda. Zastanawiam się, czy uda mi się wyciąć koło, czy może bardziej jakąś otwornicą, albo kilkoma. To będzie trudne, ale okej, tak to wygląda. Później pokażę Wam rezultat finalnie, jak to już wszystko razem do siebie dochodzi.
I tak oto wygląda pokrowiec, w którym jest pianka i jest wszystko. Już Wam pokazuję. Tu jest oczywiście nasze logo, wyhaftowane pięknie. I patrzcie, jak to wygląda. Już dla ułatwienia otworzyłem zamek. Jest wszystko podłączone. Odkręcam to, otwieram i wszystko jest już podłączone. Kabelki są pięknie ułożone. I właśnie to jest ta zaleta, że tylko w zasadzie się podłącza do prądu, no i oczywiście do głośników. To nasze całe urządzenie, cały nasz zestaw D J-ski. Mikrofon jest podłączony od razu. A i oczywiście słuchawki też z przyczyn oczywistych odłączamy. To jest stacja bazowa, wszystko od razu jest podłączone i do zasilania, które jest tutaj, i do kontrolera. Mikrofony leżą tutaj. Można je wziąć, a po imprezie po prostu wsadzamy to wszystko do jednego pokrowca, zamykamy, otwieramy i wszystko jest gotowe. Wyfrezowałem na zasilanie kable. Tutaj mamy miejsce z tyłu na wtyki końcowe. Trochę jeszcze, nie wiem jak te U S B,
Będą tu wchodzić. Ale rzadko korzystam z SoundSwitcha, rzadko korzystam z pendrive'ów. Trochę mnie martwi ten zasilacz, bo jest tak otulony z dwóch stron, ale on też jakoś za specjalnie się nie grzeje, więc chyba da radę. Ładnie logo Numarka widać, z tej strony nie, ale z tej strony ładnie widać. No i zobaczcie, jaki to jest czysty, fajny look i to już może na stole D J-skim leżeć i godnie reprezentować naszą firmę. To chyba wszystko. Jeszcze będę frezował piankę na, na, do case'a na głowę, ale tego już nie będę pokazywał. Dwa razy tych samych rzeczy, bo procedura będzie bardzo podobna. Tak to wygląda. Ktoś ma jakieś pytania, może chce pożyczyć frezarkę, no nie wiem, czy pożyczę, ale możemy się dogadać. Tak to wygląda i mi się wydaje, że wygląda to naprawdę fajnie w porównaniu do tego, co było wcześniej. Otwierasz i działasz. Jakbym kiedykolwiek jakieś pokrowce wypuścił, jakąś serię, to właśnie będzie w tym duchu, że otwierasz i działa. I wszystko jest podłączone, wszystko w jednym. Tak zawsze miałem zorganizowane case'y i tak sobie zorganizowałem też ten pokrowiec. W magazynach firm oświetleniowych jest mnóstwo takich starych urządzeń, starych głów na lampie wyładowczej, których nie opłaca się eksploatować, nie opłaca się ich też za bardzo sprzedać. Jak już to są sprzedawane za naprawdę grosze i mało kto jakby chce je kupić, bo w dzisiejszych czasach raz, że zużywa to mnóstwo prądu, po drugie jest to bardzo ciężkie urządzenie. No i jeżeli mówimy o zakupie takiej lampy wyładowczej, to są czasami nie setki, a czasami tysiące nawet złotych, żeby taką lampę kupić. Oczywiście można chińskie, ale one nie świecą aż tak dobrze jak mm, oryginalne lampy. Więc nie opłaca się takich urządzeń eksploatować i prędzej czy później wylądują one gdzieś na śmietnisku. Więc pojawił się taki pomysł, żeby może wykorzystać do czegoś innego te oto głowy. Co jeśli pan i tilt sterowałyby osią X i Y naszej frezarki? A może funkcja zoom mogłaby sterować głębokością cięcia? Taki pomysł pojawił mi się w głowie. I w ogóle zobaczcie, jaki fajny, fajna rzecz by nam powstała, jeżeli taka frezarka C N C D M X wycięłaby nam, zrobiona oczywiście ze starej głowy, wycięłaby nam piankę do case'a na głowy nowe. I jeszcze jakby to zrobiła przy użyciu programu oświetleniowego albo jakiejś starej konsoli oświetleniowej. No to by było już naprawdę ciekawe, ciekawe urządzenie, które byłoby jakby taką samopowtarzalną, kopiującą się maszyną do robienia rzeczy dla swoich jakby maszyn, nie? Czyli człowiek człowiekowi, głowa głowicy, oświetlenie oświetleniu. Taki romantyczny, ekologiczny pomysł pojawił się w mojej głowie. Mam nadzieję, że uda nam się uzyskać jakiś stopień precyzji, bo wiadomo, no, głowice mają dwieście pięćdziesiąt pięć tam punktów ruchu, pan tilt, ale są głowice, które w zasadzie większość głowic jest w szesnastu bitach, więc tych punktów jest
kilkaset razy więcej. Czyli naprawdę udałoby nam się zrobić bardzo precyzyjną maszynę. Tak mi się przynajmniej wydaje, a jak wyjdzie w praktyce, zobaczymy. Wiadomo, że pan i tilt jest trochę jakby, y, zakres tych ruchów jest troszkę mniejszy, ale też ta frezarka, ona wcale nie jest jakaś ogromna, więc jakaś śruba trapezowa czy kulowa dałaby radę. Dalibyśmy radę, myślę, że w jakichś wartościach zrobić tutaj y, coś, takie urządzenie, które by wykorzystało pełen zakres i ruchów X i Y, no i oczywiście jeszcze, załóżmy Z, tak? Czyli głębokość cięcia. Więc jeśli chciałbyś się dołączyć do tego projektu, jeśli masz jakiś też pomysł, może masz jakoś, jakieś urządzenie oświetleniowe, które mogłoby się do tego projektu przyczynić, to daj znać w komentarzu. Trwają rozmowy z jedną firmą, jestem praktycznie już umówiony na odbiór takiego jednego urządzenia, które ma chyba uszkodzoną obudowę, więc może się uda. W takim razie słuchaj, subskrybuj ten kanał, zostaw tutaj łapkę w górę, jeżeli chcesz zobaczyć dalszą część, czy uda mi się, a może nam uda nam się stworzyć taką frezarkę C N C sterowaną D M X. Zasubskrybuj, zobaczysz. Pozdrawiam.